My pozyskujemy klientów jako firmy szkoleniowe. Zaprojektowaliśmy sobie szkolenie, co? Trzeba to rozreklamować, żeby ktoś się zapisał, tak? Okej, moja strona jest dostępna, zamieszczam taką informację na stronie mojej firmy prywatnie, ale kto tam wchodzi, tak? Osoby przeważnie reklamują się poprzez Facebooka, poprzez Instagrama. Ja bym raczej zwróciła uwagę na to, żeby już nawet na poziomie tych mediów społecznościowych wrzucamy plakat, Tomasz go nie przeczyta, tak? On tak zawsze powtarza, on może dać łapkę do góry, ale nie wie tak naprawdę, co polubił. Nawet Facebook czy Instagram mają w tej chwili możliwości tekstu alternatywnego i powinniśmy, wrzucając tam plakat o naszym szkoleniu, właśnie dodać te alternatywy, co znajduje się na tym plakacie, o czym on informuje, po to, żeby takie osoby właśnie jak Tomasz niewidomy mogły zgłosić się, czy nawet nam skomentować odnośnie naszego szkolenia. To jest dla mnie taki najbardziej oczywisty błąd w docieraniu do klientów. My to robimy za pomocą mediów społecznościowych w obecnym świecie, więc nawet takie duże platformy jak Facebook poprawiają dostępność. I do tego oczywiście zachęcamy, żeby sprawdzić, tam też można dodawać tekst alternatywny do zdjęć.